Te typy tak mają.
Fortuna kołem się toczy.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie w piątek o godzinie 16 na kanale Piłkarzyki. Czas na kolejny odcinek z serii Te typy tak mają. Ja do Was przychodzę cały na zielono i to nie dlatego, że ostatnio był Dzień Świętego Patryka.
A otóż to, fortuna kołem się toczy, tak jak w intrze, raz na wozie, raz pod wozem. Najważniejsze, żeby większość typów się zgadzała, a tak akurat było ostatnio, więc mamy nadzieję, że do czegoś Wam się nasze typy przydały.
Dokładnie.
Zanim zaczniemy, oczywiście przypominamy, że to, co robimy w dzisiejszym odcinku, to nie jest pokazywanie Wam pewniaczków i gracie na własną odpowiedzialność.
Dokładnie, właśnie.
Jest to zabawa oczywiście także dla pełnoletnich. Przy tej okazji warto zaznaczyć, że mamy również dla pełnoletnich ofertę od sponsora naszego kanału, od Fortuny.
Dokładnie tak.
Ona oczywiście jak zwykle w opisie. Przypominamy również na starcie o subskrypcjach i o odwiedzaniu linków w opisie.
Mhm.
Tam m.in. grupa na fejsie.
Tak, na której jutro o 12 pojawi się konkurs. Będziemy mieli za zadanie wytypować wynik wskazanego przez nas spotkania oraz strzelca jednej z bramek.
Otóż to. Tak jak to zazwyczaj miało miejsce ostatnio, powoli się przyzwyczajamy już do tej regularnej zabawy.
Dokładnie.
Naszą regularną zabawą jest również dzielenie się z Wami naszymi przemyśleniami i typami i od tego zaczniemy dzisiejszy materiał, nawiązując do poprzednich typów zeszłotygodniowych.
Mhm.
To może ja tym razem zacznę.
Dobra, dobra.
Jeszcze trochę, trochę mnie męczy to, co się stało w ostatni weekend z moim kuponem, tylko nieszczęsna Chelsea Thomasa Tuchela. Tak świetnie sobie radząca, tak dobrze ryglująca przeciwnikom drogę do bramki, co prawda tam te śmieszne poprzeczki, w zasadzie to był w ogóle mecz dziwnych zdarzeń, uniemożliwiły strzelenie jednej albo drugiej drużynie bramki.
Remis.
Momentami było troszeczkę mozolnie, to też przeszkodziło w wytworzeniu jakiejś klarownej szansy ekipie niemieckiego szkoleniowca. To był racjonalny, względnie oczywiście, typ, patrząc na to, że czasami są takie momenty jak na przykład Southampton, które ty też z Krzywych kiedyś chciałeś obstawić, znaczy w sensie chciałeś obstawić na Chelsea w meczu z Southampton, a jak się później okazało, nie dane było Chelsea tamtego spotkania wygrać.
Oj, tak.
No i akurat teraz musiał się zdarzyć taki mecz, który mi zabił. Całkiem ciekawy i przyznam szczerze, że dobrze wyglądający do pewnego momentu kupon. No, co prawda to brzmi absurdalnie, bo pierwszy był mecz Chelsea, więc później już tylko patrzyłem, co dzieje się z meczem Werderu i Bayernu.
No właśnie. Bez emocji.
Tam oczywiście wszystko potoczyło się tak, jak zakładałem, no ale niestety, no, tak się czasami dzieje.
U mnie wszystko na zielono. Wolfsburg nie zawiódł z Schalke. Tam w pewnym momencie, przed oczywiście nagrywaniem odcinka, zastanawiałem się, czy nie dać powyżej 1,5. Wolfsburg i powyżej 1,5, ale myślę, nie, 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 ja muszę zagrać bezpiecznie.
Mhm.
Gdyby to postawił, to by się oczywiście opłaciło, bo Wolfsburg strzelił 5 bramek. Do tego City pewnie wygrywa z Fulham. Tam też mój drugi typ w kolejności odnośnie tego spotkania by się sprawdził, bo było poniżej 3,5.
Mhm.
No i na szczęście Inter pokonał Torino, ale tutaj najwięcej krwi mi napsuł ten mecz, ponieważ Torino odrobiło, no i dopiero w końcówce tam Lautaro strzelił na 2-1, więc ja dzisiaj szczęśliwy zielony, ale nadal gram bezpiecznie.
Tak, u mnie jeszcze ten ostatni typ to oczywiście Brighton i wygrana ekipy Grahama Pottera z Southampton. Tak jak zakładałem, patrząc na ostatnie rezultaty, niesprawiedliwe dla drużyny angielskiego menadżera. W końcu musiało przyjść przełamanie i przyszło w meczu ze Świętymi.
Mhm.
Dzisiaj Brighton na moim kuponie nie będzie, a od którego zaczynamy, Krzywy?
No wiesz co, ja standardowo lubię zaczynać.
No dobra, no to lecimy.
Najpierw do Bundesligi.
No dobra, to co nam w tej Bundeslidze przygotowałeś?
Moi drodzy, Bayern kontra Stuttgart i tutaj pewna jedynka, ale nie taka czysta ta jedynka, bo dokładnie tak, chciałbym tutaj ugrać ten kurs, więc lecimy Bayern z handicapem.
Okej, podejrzewam, że kusi cię kurs powyżej 1,30. Okej, dobra, zastanawiam się jeszcze nad bramkami przez chwilę, ale dobra. Tutaj mamy z jednobramkowym.
Tutaj tak. Jednobramkowy, zdecydowanie tak.
Okej. 1,56, no całkiem ciekawie, powiem szczerze.
Całkiem ciekawie, tym bardziej, że pewien jegomość z Polski, on tego nie przyzna oficjalnie, ale chce pobić rekordy Gerda Müllera, więc musi strzelać naprawdę dużo bramek. Wydaje mi się, że
40 już na horyzoncie, magiczna 40.
tak, będzie miał parcie na to, żeby tutaj coś ustrzelić. Ponadto ogólnie Bayern jest w bardzo dobrej formie strzeleckiej i mimo to, że nadal traci bramki dość pechowo, to ta formacja defensywna się ustabilizowała, jeżeli chodzi o formę, więc tutaj przewiduję raczej gładką wygraną Bayernu, a przynajmniej tak sobie życzę, jeżeli chodzi o to spotkanie. Stuttgart raczej bezpieczny już w walce o utrzymanie, te środkowe rejony tabeli są tam, raczej już tam się utrzymają po prostu, więc wydaje mi się, że jako że już o nic nie walczą, ani o utrzymanie, ani o jakieś wyższe cele w kontekście europejskich pucharów, bo są lepsze drużyny po prostu, które mogą tutaj coś zamieszać, no to taki, a nie inny wynik, który ja przewiduję.
Tak, też zgadzam się. Poza tym czasami Stuttgart też jest zespołem mocno swawolnym, pozwalającym rywalowi na wiele, więc akurat z takim rywalem jak Bayern ten typ może przejść.
Tak, ponadto jeszcze przecież wcześniej będzie mecz Lipska. Podejrzewam, że znowu Lipsk raczej zgarnie 3 punkty z Bielefeld, nie?
Co stawiasz na Lipsk też?
Ale kusiło mnie, czy nie dać pewnej dwójki na Lipsk Bielefeldem, ale stawiam, że tam Lipsk zgarnie 3 punkty i znowu nałoży presję na Bayern i rozstrzela on swoich przeciwników.
Mhm. Dobra.
No i lecimy dalej do La Ligi.
Okej. Co my tu mamy?
A tutaj damy sobie pewną wygraną Atletico Madryt z Alaves.
Atleti. No, 1,38. Podrażniona duma.
Podleżnia Duma, dokładnie tak.
Cholo po odpadnięciu.
Słuchajcie, odpadnięcie z pucharów europejskich i tak jak to wszyscy tu robią w mediach hiszpańskich, niemieckich, angielskich, Atletico skupia się teraz tylko i wyłącznie na lidze. Ostatnie potyczki, jak kończyły się raczej stratą punktów przez ekipę Simeone, Bo spowodowane były według mnie właśnie tym nadmiarem meczu. Mówiliśmy o tym, z jaką częstotliwością gra Atletico. Wydaje mi się, że teraz, kiedy już mogą się skupić tylko na jednym, czyli na dociągnięciu jakby tego sezonu, zostawiając na pierwszym miejscu, będą musieli tutaj sięgnąć po 3 punkty z drużyną, która jest przecież w strefie spadkowej, więc z kim, jak nie właśnie z Alaves po prostu.
Poduszeczka jeszcze bezpieczna, 4-punktowa nad Barcą.
Tak, jeszcze poddrażniony w ogóle Suarez, który został zmieniony, ponieważ Simeone chciał coś pokombinować. Tam z przodu to nie było tak, że jakaś kontuzja, więc wydaje mi się, że tutaj będzie chciał też również swój dorobek bramkowy polepszyć.
Muszą chcieć odreagować, zdecydowanie.
I uwaga, uwaga, na sam koniec debiut, te typy tak mają, ekstra klasy. I to uwaga u mnie.
<laughs> Oj, oj. <laughs> Co my tu weźmiemy pod lupę?
Co my tu mamy? Tak, dobrze już tam kierujesz się w stronę meczu Piasta z Cracovią.
Okej, pierwszy na liście. I co?
Piast z podpórką.
Dobra.
Dlaczego tak?
Słucham.
Ekipa Piasta jest lekko rozpędzona. Z kolei Cracovia spotyka się z widmem spadku, więc to by sugerowało Krzywy, skąd ten typ. Probierz, wydaje mi się, że ma za zadanie, mimo tego, jaka tam jest w ogóle afera wokół jego osoby nadal, ma za zadanie jakby przyłączyć się, postarać się przynajmniej włączyć się do walki o europejskie puchary. Wiadomo, że w lidze no nie ma na to szans, więc ostatnią deską ratunku dla tego trenera jest Puchar Polski. Wiadomo, że Cracovia gra z Rakowem jeszcze za jakiś czas, a wydaje mi się, że wszelkie siły będą właśnie skupione na tamtym pojedynku. Stąd wydaje mi się, że tutaj Piast no, u siebie po prostu nie przegra z Cracovią. Tak na to patrzę.
Okej.
Dodatkowo, jeżeli ta obrona Cracovii będzie tak elektryczna, jaka jest, to Świerczok w barwach Piasta wydaje mi się, że no może tam coś ukąsić i na swój dorobek strzelecki coś dodać po prostu od siebie. No i to jest mój kurs.
Dobra. W porządku. Cały kupon.
Mój kupon.
Kurs 3,31, czyli względnie bezpieczny, patrząc na nasze typy od początku serii oczywiście.
Tak, tak. Ale w stosunku do ostatniego spotkania odcinka troszeczkę wyżej.
Dobra, czyli co, gramy?
Tak.
I teraz czas na mój typ. Numer 1. Polecimy sobie do Premier League i uwaga, uwaga! Arsenal. Ale z podpórką. Mecz z West Hamem, trudne starcie. Tak naprawdę przewidzieć to, co się będzie działo, jest nader trudno wszystkim.
Bardzo, bardzo trudne.
Nawet tym niezwiązanym z Arsenalem, bo wiadomo, że jeżeli się sympatyzuje z kanonierami, to prościej jest wierzyć w wygraną Mikela Artety. Chociaż niekoniecznie o wiarę się chciałbym oprzeć w dzisiejszym typowaniu, raczej o racjonalne argumenty, które można wyciągnąć z ostatnich spotkań.
Dobre sygnały w North London Derby z Tottenhamem widzieliśmy. Zespół potrafiący stłamsić przeciwnika trudniejszego, przynajmniej nominalnie, niż West Ham.
Odrobić stratę. Mhm.
Zespół potrafiący odrobić straty, pokazujący charakter na wielu polach tak naprawdę, bo trzeba jeszcze pamiętać, że oprócz tego, co działo się na boisku, były pozaboiskowe sprawy. Wiemy, o co chodzi, o akcję z Pierre'em-Emerickiem Aubameyangiem.
Mhm.
Jeżeli wziąć pod uwagę ten czynnik, który mógł być takim kijem w mrowisku, a nie był ostatecznie, i jeżeli weźmiemy pod uwagę ostatnie słowa niektórych zawodników, że jest tendencja wzrostowa, jeżeli chodzi o formę, przede wszystkim jeżeli chodzi o przygotowanie mentalne zawodników do tych pojedynków, dodatkowo jeszcze, co jest moim zdaniem istotne, bo o tym niektórzy zapominają. Arsenal gra serię spotkań w Londynie. Nie ma dalekich wyjazdów.
No nie, faktycznie.
Nie trzeba się z tym męczyć. Jeżeli chodzi o starcie z West Hamem, również nie ma z tym problemu. I moim zdaniem koncentracja wysiłków na podłożu płaszczyźnie ligowej musi być równie spora w przypadku takich właśnie meczów z zespołami, no teoretycznie oczywiście w zasięgu kanonierów.
Mhm.
No nie gramy teraz z Manchesterem City, tylko z West Hamem. Z całym szacunkiem dla zespołu Davida Moyesa, który radzi sobie ostatnio świetnie. W ogóle nagrywając ten materiał jesteśmy na niedługo po ogłoszeniu chociażby powrotu Jesse'ego Lingarda do kadry, co pokazuje też, że angielski oczywiście, że odpowiednio piłkarze są doceniani w West Hamie.
Mhm.
Więc każe nam to również doceniać Davida Moyesa. Ale biorąc pod uwagę te argumenty, o których wcześniej wspominałem, biorąc pod uwagę sposób i styl gry jednej i drugiej drużyny, ja tutaj nie spodziewam się jakiegoś hura optymizmu i takiego łatwego wchodzenia w przestrzeń bronioną przez Arsenal, jak miało to miejsce w przypadku starcia West Ham City, kiedy West Ham wdzierał się w te rewiry Manchesteru City, bo na przykład wyciągana była formacja defensywna City nieco wyżej. Na pewno Arteta na stadionie olimpijskim w Londynie, na London Stadium będzie bardziej zachowawczy niż Pep.
Mhm.
Automatycznie tutaj będzie miał więcej argumentów do tego, żeby West Hamowi zaszkodzić. Trochę też tej zachowawczości było widać w ostatnim starciu West Hamu z Manchesterem United i wiadomo, jak to się skończyło. Nie wynikiem zadowalającym kibiców The Hammers. Plus oczywiście do tego wszystkiego, co mówiłem przed chwilą, można dodać moje subiektywne wrażenia, moje odczucia związane z wiarą w swoich i dlatego taki właśnie typ. Poza tym popatrzcie, to jest Arsenal z podpórką. To nie jest mega ryzykowny typ, a 1,46 kurs.
No tak.
Moim zdaniem bardzo ciekawa opcja na ten weekend dla wielu grających. W Anglii w zasadzie zastanawiałem się jeszcze, czy by tutaj nie pokierować się w stronę starcia Brighton-Newcastle, ale ostatecznie odpuszczam to sobotnie starcie, bo tutaj może być przeróżny rezultat, co zwróciło moją uwagę i na to również wam uwagę <laughs> zwracam. 1,14 jedynie na Brighton z podpórką.
Bardzo niski kurs.
Krzywemu to pokazywałem wcześniej, byłem mega zaskoczony.
Teraz uciekamy do Bundesligi z moim typem i tutaj takie ciekawe starcie, mianowicie Hoffenheim-Mainz. Starcie dwóch ciekawych taktycznych szkoleniowców. Seby Hoeneßa, czyli Sebastiana Hoeneßa oczywiście, szkoleniowca Hoffenheim, i Bo Svenssona, a więc piłkarza związanego z czasów swojej piłkarskiej kariery z Mainz niesamowicie bardzo, bo tam kilka przecież lat spędzonych w Moguncji. No a do tego menadżera, który kształtował i szlifował się na gruncie tej Red Bullowskiej wizji kształtowania szkoleniowców. Co widać. I to jest też atrakcyjny pod kątem odkrywania dla tych, którzy lubią się zagłębiać w takie kwestie menedżerskie, szkoleniowiec. Pasjonaci na pewno mają wielkie pole do manewru, jeżeli chodzi o obserwację ostatnich spotkań zespołu z Moguncji. Są tutaj różne obrazy. Widzieliśmy Mainz szturmujące Lipszczan, Juliana Nagelsmanna, zaskakujące tym samym Juliana Nagelsmanna. Widzieliśmy Mainz niefortunne, na przykład z Schalke ostatnio, kiedy <laughs> chyba nikt do końca nie wierzył w to, że Schalke dowiezie ten remis, patrząc na przebieg meczu i sytuację. Znaczy, no nie no, w trakcie meczu na pewno pojawiły się takie głosy, ale był taki moment, który świadczył o tym, że jednak Mainz powinno sobie poradzić z Schalke.
Mhm.
Tak, może nie tak gładko jak Wolfsburg, który ty ostatnio stawiałeś, ale mimo wszystko jednak wynik przez drzwi ekipa Bo Svenssona powinna przepchnąć, tego nie było.
No jasne.
Były starcia z Augsburgiem, też o niewielkiej liczbie bramek, zaskakujące pod tym względem, że nie poszło to tak po myśli Bo Svenssona jak te poprzednie spotkania i te zaskakujące starcia z zespołami z wyższych miejsc, jeżeli chodzi o tabelę. Ogólnie jednak, summa summarum, Bo Svensson uczynił z ekipą z Moguncji coś naprawdę dobrego pod kątem dorobku punktowego. I świetnie to rokuje na pozostałe starcia o utrzymanie w Bundeslidze. Te wypowiedzi, które ostatnio padały, a trzeba pamiętać, że Mainz gra z Arminią i z Kolonią za niedługo, więc z bezpośrednimi rywalami do utrzymania się w Bundeslidze.
Mhm.
Te wypowiedzi, które ostatnio czytałem Bo Svenssona, świadczą o tym, że no tam nie ma teraz takiego pożądania względem gry przepięknej, ofensywnej.
No jasne.
Tam przede wszystkim liczy się pragmatyzm, liczy się zdobywanie punktów, wykorzystanie między innymi także jakiegoś nieszablonowego podejścia do spotkań, które czasami może się objawiać dzięki talentowi takich piłkarzy jak Danny da Costa, więc jest tam kim straszyć, jest tam kim tworzyć szum podbramkowy i jakbym miał stawiać na wynik bezpośredni, to powiedziałbym, że może na przykład 1-0 dla Mainz po bramce w końcówce, tak jak to też miało miejsce zresztą stosunkowo niedawno z Freiburgiem.
Mhm.
Ostatecznie jednak nie decyduję się na żadne bezpośrednie typowanie w tym spotkaniu, bo Hoffenheim, co prawda te epizody z Molde europejskie już jakiś czas temu skończyło, więc nie można mówić o zbyt dużym wpływie tej przerwy, tego braku obciążenia środkowo-tygodniowego, ale ostatnio, jeżeli chodzi o skuteczność pod bramkami rywali, drużyna Hoeneßa również nie błyszczy, dyplomatycznie jest to ujęte.
Mhm. No jasne.
Moim zdaniem tutaj po prostu mniej niż 3,5 bramki to jest względnie racjonalny typ. Może się skończyć wygraną Hoffenheim, na przykład 2-1, Może się skończyć zabezpieczaniem tyłów Mainz, bo na to również obrońcy i defensorzy zespołu z Moguncji stawiają, co też się przebijało w wypowiedziach piłkarzy z Mainz, więc tutaj różnie może być.
Tak, tak, tak. Mhm.
Ja stawiam na bramki. A ostatnim, jakby nie było, hitowym starciem w Hiszpanii, na które chciałbym zwrócić Waszą uwagę w dzisiejszym materiale, jest mecz Realu Sociedad z Barsą. Z Barsą, która jest coraz bliższa powrotu Araujo, ale z Barsą najprawdopodobniej bez Gerarda Piqué oczywiście.
Mhm.
Nie stawiam na dwójkę bezpośrednio, chociaż ciekawy, atrakcyjny kurs w perspektywie tego, jak Barca gra.
No tak, dość dobry kurs.
Też <laughs> Ousmane Dembele trafił do kadry Francji.
Coraz lepiej.
Kto by w to uwierzył? Po raz pierwszy od bodajże 2 lat. Stawiam bezpieczniejszą opcję, ale taką, która pozwoli mi zagrać oczywiście z bonusem, czyli z automatycznym nałożeniem jeszcze atrakcyjniejszego kursu na mój kupon.
No pewnie. Tak.
1,32, Barca z podpórką, no Krzywy, oglądając Barsę ostatnio musisz przyznać, że tu są podstawy do tego, żeby wierzyć w to, że Barca jest w stanie zamieszać z Realem Sociedad.
Nie, no oczywiście.
Poza tym mówiliśmy o tej poduszeczce.
A, słuchaj.
4 punkty do Atleti, więc bezpiecznie teoretycznie z perspektywy Diego Simeone, ale Barca żywa, a kto by się spodziewał jeszcze 2-3 miesiące temu, że Barca będzie żywa w wyścigu mistrza.
Skoro nawet Sociedad na terenie domowym Sociedad, ja wiem, że to nie było dosłownie domowym, bo mecz był w Turynie, ale skoro United wygrał 4-0, no to myślę, że Barca da sobie radę.
Dokładnie. No i dlatego taki właśnie kuponik, również bezwzględnie bezpieczny, 50 zł jak to zwykle bywa. Podobne nasze kupony, mój i Krzywego w dzisiejszym odcinku TTTM.
Podobne.
No i co, mamy nadzieję, że coś ciekawego Wam dzisiaj zaoferowaliśmy, że coś sobie na swoje kupony również przeniesiecie. I co, gramy?
No gramy.
Cyk, zapraszamy jutro oczywiście na grupę piłkarzyki, tam kolejny konkurs. A my za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy, trzymajcie się, cześć.
Wielkie dzięki. Hej!